Napisałem mu, żeby wbił na kanał.
Jest już, witam, kotek.
Siema.
Dobry wieczór.
Pisałeś, że chcesz pełnić rolę helpera na Survivalu V1.
Dobry wieczór, dobry wieczór.
No to co?
Jeszcze raz, bo nie słyszałem.
Pisałeś do mnie, że chcesz pełnić rolę helpera na Survivalu V1.
Tak.
No to może opowiedz coś o sobie w kilku zdaniach. Jakieś zainteresowania czy coś.
Interesują mnie serwery Minecraft.
No wiesz, no, potrzebujemy w administracji osób, które no potrafią rozmawiać z graczami, co nie? Będziesz rozmawiał z graczami w ogóle, będziesz pomagał im, rozwiązywał problemy, więc musisz wiedzieć, co powiedzieć.
Tak.
Dlatego się pytamy.
Moim zainteresowaniem jest właśnie pomaganie graczom, zgłaszanie cheaterów oraz
Ale generalnie to cheaterów musisz, generalnie cheaterów to musisz sprawdzać i banować, co nie? A nie zgłaszać.
tak,
No a umiesz sprawdzać cheaterów?
tak.
A masz coś takiego jak AnyDesk?
Nie, ale wiem, co to jest. AnyDesk to jest program do sprawdzania.
A jak byś sprawdził takiego cheatera? Na przykład gościu by miał X-raya w plikach, to co byś zrobił? Ukrytego X-raya.
Alt F4, no nie? Z Minecrafta i automatycznie bana dostaje.
No to wtedy tak. Tak, biorę go na sprawdzanie i wtedy piszę mu, żeby podał AnyDeskę. No, jeśli poda AnyDeskę, wtedy wchodzę w procent data procent w kropka Minecraft. Wtedy sprawdzam logi.
Sprawdzam, jakbym miał na przykład X-ray w tekstur packach, to wtedy w resource pack.
Mhm. Ale chodzi mi bardziej o X-raya ukrytego w plikach, co nie?
Ty, ale mi się wydaje, że on się nadaje.
Że no właśnie mi też, no.
No nie?
No na razie dobrze mówi, co nie?
Ale to jeszcze musisz coś więcej, no. No.
No ona musi coś więcej.
No, jeśli ten ma ukrytego, wtedy
Nie mogę. <laughs> Nie da się.
na przykład gdybym miał powiedzmy Hitlera, to wtedy żeby wyszedł z Minecrafta i wszedł znowu na niego.
A Hitler to kto to był? To jakiś ten z historii, no nie?
Ale
Tak.
No, no, no też tak myślę. A Stalin to też tam od niego chyba, no nie? Oni bracia chyba byli.
Tak.
No, no.
Nie.
Nie?
Oni nie byli bracia, oni... Nie.
Nie. Dobra, dobra.
a kim byli dla siebie?
To byli no dla mnie byli zbrodniarzami wojennymi w II wojny światowej.
Ale niektórzy mówią, że Hitler był niewinny, co nie?
A, no, no, no.
I mówią, że tak.
Że to jego tata tak naprawdę. Słyszałeś o tym?
Nie.
Uwaga, mówili o tym i w pytanie na śniadanie.
Mhm.
Ja wiem, że to był, no znaczy Hitler, ten to był Adolf Hitler. Ten, o którego chodzi.
Kurczę, to tyle rzeczy się od ciebie dowiedziałem o historii, ja ci nie mogę.
No, masakra. Nie no, ty się chyba nadajesz na tego helpera, serio. Co nie? Over?
No, to.
No. Co jeszcze myślę, jakie pytanie ci zadać, ale na razie to kurde. To odpowiadasz na wszystko dobrze, jeszcze nam takie ciekawostki dajesz. Potrzebujemy właśnie takich osób w administracji u nas.
Dobra, ostatnie pytanie, no nie?
No.
Jakbyś zrobił streama na Discordzie?
Mhm.
Bo to też jest ważne, potrzebne.
Mhm.
No, żeby ten, no to wtedy udostępniam swój ekran.
No.
Udostępniam swój ekran. Bo oczywiście, no, ja jestem na przeglądarce.
Mhm.
No i no wtedy na Discordzie to inaczej, a jeśli jestem na przeglądarce, to wtedy udostępnij dźwięk z komputera i następnie wybieram okno.
Dobra, dobra. Okej, dobra. A do czego służy skrót klawiszowy Windows Shift S?
Windows Shift S.
Tak, no, wszystko naraz na przykład, no. No dobra, to ci może nie wybaczy, że nie wiesz, bo tyle ciekawostek nam opowiedziałeś.
Mhm. No to jest takie małe pytanie, znaczy, no to jest, no nieważne pytanie.
No, to tam, nie takie, no nieważne.
On jest do, ten skrót jest do, nim się włącza narzędzie wycinania.
O kurde, ty na tej samej stronie chyba przed chwilą zobaczyliśmy na internecie.
Kurde.
No, kurczę, pieczonej.
Nie no, nawet jeśli sprawdziłeś na tej stronie, to tam trudno. Jedno pytanie to może ci umknąć.
O. Dobra, jak myślisz, to my się musimy naradzić.
Tak samo jak na sprawdzianie.
Poczekaj tutaj, kotek, dobra?
Mhm, no poczekaj z 5 minut.
Zaraz będziemy.
Tak.
Mhm. Dobrze.
Co jest kurwa?
Nie, nie, jeszcze czekaj. Powiemy <laughs> mu, że damy mu odpowiedź jutro.
No. Nie no, ale trzeba, muszę coś powiedzieć, no trzeba mu jakieś pytanie zadać.
Ale mi go szkoda, gościu, on tak się najadał.
Ale on wie, że nic nie będzie tak.
Ale karma do nas wróci, ja ci mówię, taka karma do nas wróci, że to po prostu będzie.
Co mamy powiedzieć? Że jednak <laughs> się nadaje.
Weź, odpalimy serwis, to nam się maszyna pewnie spali. Weź, to będzie <laughs> porażka jakaś będzie. No dobra, my źli jesteśmy.
No ale co mamy mu powiedzieć niby?
Dobra.
Przecież nie powiemy mu.
No, że czekaj, że musimy z resztą administracji się naradzić, czy się nadajesz i damy ci odpowiedź o godzinie takiej, o której będzie on spał.
No. Dobra, to ja mam pomysł.
O czwartej w nocy, o czwartej w nocy.
Ja mu powiem.
Że o czwartej w nocy dostanie odpowiedź.
To <laughs> 3:54, żeby wstało.
Ty, bo ty to nagrywasz, no nie?
No.
Podeślesz mi to później.
No.
Dobra, dawaj.
No to ja mu powiem.
Że o czwartej w nocy, że o czwartej w nocy, no, po prostu, no, ty tam gadaj coś.
Ja mu powiem.
Dawaj, chodź.
Halo?
Halo, halo.
No siema. Słuchaj, bo sprawa, bo gadaliśmy z resztą administracji przed chwilą, rozmawialiśmy z nimi przez telefon, no i generalnie to zdecydowaliśmy, że damy ci odpowiedź o 4 rano, co nie?
Mhm.
No ale powiedzieliśmy im, że no nadajesz się na tego helpera, że odpowiadasz na wszystkie pytania dobrze.
Byli bardzo dobrze nastawieni.
No raczej,
Spytali się mnie nawet, czy zadałem ci pytanie, jaki to skrót klawiszowy, ten Windows Shift S, i powiedziałem, że znasz.
mhm, no.
No to powiedzieli naprawdę, tak na plus tam wszedłeś.
No ta, ta. Ale no musimy po prostu się z nimi zgadać, co nie? Czy,
O czwartej rano ci pasuje, czy będziesz wtedy?
no,
O 4 rano.
Mhm.
Ale o 4 rano tutaj na tym serwerze.
tak, no bo 4 rano, bo musimy wcześniej to zrobić, bo oni później chodzą do pracy, co nie?
No.
Więc no,
A, okej, to nastawię budzik, ale jakbym nie wstał, to ten, bo jest już północ, a wiecie, ja będę taki ledwo żywy.
Dobra.
no dobra, spoko.
Dobra, dobra.
Jeszcze możemy, jeszcze oni wbiją, co nie, tutaj będzie z 5 osób.
<clears throat> Ejku, chrypka, no. <clears throat> Przerywa.
Tutaj będzie z 5 osób na kanale, to oni może też będą mieli jakieś pytania do ciebie, to po prostu podpowiadasz na te pytania, co nie? No i o tej czwartej rano to nie wiem, tak plus minus 15 minut, to jak nas nie będzie, to możesz trochę poczekać, tak no z 15-20 minut, co nie? Bo niektórzy mogą się spóźnić. No bo jak dajemy rangę komuś w administracji, no to musimy być więcej osób, bo no jedna osoba wszystkiego nie ogarnie, rozumiesz?
Dobra, bo w sumie i tak jak ja nawet jutro będę w ogóle zmęczony, to i tak pomyślę, że ja po prostu tylko grałem.
No okej, spoko, spoko.
No. Lubisz to?
Ale mi się wydaje, że jak...
Lubisz to? Buja to? No, co jest?
A w ogóle, bo jak ty nagrywasz odcinki, to chyba na nagraniach masz zupełnie inny głos.
Wiesz co, to...
On ma inny mikrofon, bo teraz ma mikrofon ze słuchawek. Po prostu.
Bo ja nie słyszę.
Poza tym bo nagrywasz programy do nagrywania, co nie? I w programie do nagrywania możesz sobie ustawić w ogóle, tam masz milion opcji, jeśli chodzi o mikrofon. No i też trzeba wszystko dostosować, żeby był jak najlepszy dźwięk do odcinka.
To znaczy, będziecie musieli chyba wyciszyć robota, bo ja nic nie słyszę.
A, to poczekaj. No to masz. No, mówiłem, że na programie do nagrywania masz milion opcji, jeśli chodzi o mikrofon i tam po prostu sobie ustawiasz wszystko, żeby był jak najlepszy dźwięk.
Zmieniłem mikrofon, inaczej słychać, co? Tak samo.
No.
No.
Mhm.
Nie, wiesz co, na tamtych filmikach to ja jestem po ostrym wiatrze, wiesz, i tak po prostu czasami wchodzi też jakoś inaczej głos mi się zmienia, wiesz, i no.
No, bo... Nie wiesz.
Jakiś tam skręcik coś wejdzie przed odcinkiem, live'em, to inaczej wszystko.
Mhm. No, over taki jest po prostu.
No to wiesz, nie zmieni się niestety.
Jak będziesz w administracji, to go poznasz bardziej i zobaczysz, że taki jest.
Mhm.
No.
Dobra, czyli umówieni, tak?
No, na czwartą rano, jak nie będzie nas, to możesz poczekać parę minut, paręnaście minut, co nie? Tak?
Do 10-15 minut.
No, no dokładnie.
To znaczy, ja będę musiał kilka minut wcześniej wstanąć, żeby ten, bo ja, żeby włączyć laptopa, bo jestem na laptopie.
Żeby być przytomny.
No dobra, spoko, spoko.
A, dobra, dobra, luźno.
No, nie ma problemu.
Poczekamy. Na takiego to no,
No.
potrzebujemy tak.
Mm. Tylko jest jedna sprawa, bo ja na przykład mam mikrofon, ja ten mikrofon mam w słuchawkach.
Wtedy jeśli chodzi...
A to wiesz co, przyślemy ci paczką nowy mikrofon.
Mhm. No.
Bo my sponsorujemy tam właśnie naszym helperom, żeby wiesz, mieli dobry sprzęt.
No, dajemy sprzęt. No jeśli ktoś ma z czymś problem, to po prostu im dajemy, co nie? Jeśli oczywiście będziesz.
Nie, bo ja mam dobre, ale ja nie chcę, żeby... Bo to znaczy, bo chodzi o to, ja nie chcę, żeby rodzice myśleli, że ja od kogoś tam paczki dostaję, nie wiadomo jakie.
Ja. No okej, okej.
A, no to możesz podać adres sąsiada zawsze, no nie?
No.
No tak, tylko że to by było trochę dziwne, bo ja bym miał ten mikrofon, albo nie, bo ja mam laptopa, to ja chyba nawet nie mam nigdzie miejsca, żeby go podłączyć, bo ja mam tylko dwa na USB,
No. Okej, okej.
Nie no, bierzesz tego, bierzesz jakąś, nie wiem, gwóźdź, młotek, robisz tam dziurwę na USB i masz, no.
a no, to znaczy, bo to by było też dziwne, bo ja bym wtedy musiał ten mikrofon zawsze chować, jakby na przykład do mnie do pokoju by wchodzili.
A, no to poćwiczysz nad refleksem.
No ale to tam zobaczymy, ustalimy po prostu, jak już będziesz w administracji.
No taki z siatką ci damy, z tym, z green screenem i wiesz, będziesz tam chował za nim, no nie?
Nie, to ja ten
Powiesz, że to po prostu plakat.
nie, nie, ja mam dobry mikrofon, a i tak nie mam już wolnych portów USB.
Będzie się wtapiał. A, no, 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 rozumiem, rozumiem.
No jak będziesz w administracji i no to zrobimy spotkanie i po prostu ustalimy, czego potrzebujesz. No i ewentualnie jak coś będziesz.
Pójdziemy razem nawet na kebaba, wiesz, ja postawię.
<laughs>
Znaczy, jakby na przykład <laughs> może bo ja mam 11 lat, to może za jakieś 7 lat to wtedy jakiś mikrofon, bo wtedy tak chyba nie będą nawet myśleć, że mam, sam kupiłem, czy od kogoś mam.
Mhm, mhm.
Dobra, dobra. Myślę, że nasza znajomość się utrzyma.
No.
Dobra, dobra, no.
Ja pierdolę.
To widzimy się o 4:00, tak? Gdzieś tam koło tego.
No, widzimy się o czwartej. Ale musisz wstać, co nie? Bo jak nie wstaniesz, jak nie wejdziesz tutaj na serwer, no to niestety nic ci z.
Lipa będzie, no.
No bo bardzo dużo osób ogólnie się zgłasza. No i większość nie przychodzi na te spotkania, więc. No wiesz.
Tylko tak, bo ja chciałem jeszcze coś dodać, bo ja jeszcze złożyłem podanie, że jest ten na tego helpera.
No, no widzieliśmy to podanie.
A, to powiem Nikoli, żeby tam sprawdziła i żeby od razu zaznaczyła, jak przyjdziesz na to spotkanie.
No, widzieliśmy to podanie, no ale generalnie to wolimy właśnie zapraszać ludzi na Discorda, pogadać z nimi, no to, no bo wiesz, no, jak się pogada z ludźmi, no to trochę inaczej jest, niż jakby się po prostu przeczytało to, co napisali.
Na usie.
No.
Mhm.
No. No musimy pogadać z ludźmi.
Discord, tabmc.pl to git, no nie.
<laughs>
No, dobra.
No.
To się widzimy o czwartej, tak, kotek? A to dziwnie brzmi. Jak mogę do ciebie mówić?
W sumie tak, bo w sumie
A nick jaki masz w grze? Jaki nick masz w grze? Bo tam widziałem w podaniu.
Minecraft Alexa.
A, dobra, dobra, spoko.
Minecraft Alex.
Minecraft paleta, tak?
No bo tam właśnie widziałem w podaniu, ale już nie pamiętam.
Minecraft Alexa.
Jak?
A w ogóle Minecraft Alexa.
Paleta? A Alex, Alex jesteś?
Dobra, dobra. Dobra, co chciałeś powiedzieć?
Alexa przez X.
Coś tam chciałeś powiedzieć, bo.
A dobra, dobra.
Nie, bo ja chciałam powiedzieć, bo ja zawsze i tak chyba prawie zawsze gram albo do drugiej w nocy, albo do trzeciej, to ja mogę nawet chyba o jedną taką godzinkę sobie przedłużyć.
Nocny Marek.
No, nocny Marek.
O, dobra, dobra. No, kurde.
No to spoko, jak możesz grać do tej godziny.
To jedna godzinka to tam no, nic nie zmienia.
No, tam wiesz, no.
Potrzebujemy właśnie takich No właśnie.
Akurat się wyśpisz.
Potrzebujemy takich ludzi w administracji właśnie. Dobra.
W razie czego, jakby, bo nie wiem, może nam wypaść coś, czy coś w tym stylu, ale raczej powinniśmy być, no nie?
Mhm.
To w razie co, i zaraz ci I Love Peace podeślę, no.
W sumie też, no bo jest pierwsza, to chyba nie wiem, czy to nawet ma sens, żeby w ogóle iść spać, bo ja tak prawie za jakieś 3 godziny bym musiał wstać.
No w sumie ta.
No więc ten.
W razie czego, gdybyśmy na przykład, nie wiem, no po prostu, wiesz, byś na nas czekał i byśmy nie przyszli, to napisz na tego Discorda, I Love Peace ci zaraz podeślę, dobra? Zaraz ci podeślę, na którego miałbyś do mnie napisać, dobra?
Mhm. Mhm.
Dobra. I Love Peace, masz go już?
Tak, czy już sprawdzam, poczekaj chwilę, zaraz wyślę. A to, dobra, to po tej rozmowie ci po prostu wyślę, bo ja muszę poszukać tego, bo to jest
Dobra.
Mhm.
drugie konto Overa, więc muszę po prostu poszukać. I jak coś, to napiszesz do niego coś w stylu, że mieliśmy mieć umówione spotkanie na czwartą. Jeśli by nas nie było, oczywiście, co nie? Jeśli nas,
No albo napisz, że byliśmy umówieni na kebaba, to od razu będę wiedział, o co chodzi.
no, jeśli nas nie będzie, no to po prostu napisz, że mieliśmy mieć umówione spotkanie na czwartą i.
Na serwerze, pamiętaj, żeby podkreślić na serwerze tabmc.pl, dobra?
Mhm.
Mhm.
Dobra.
To znaczy, to, ale zaraz, bo my będziemy mieli spotkanie na tym serwerze czy na TabMC?
No na tym, na tym, na tym.
A, dobrze, dobrze, bo ja
Ale no,
No ale podkreśl, że tabmc.pl w tej wiadomości jest też dobrym serwerem, dobra?
chcę, no żeby.
no bo to jest drugi serwer Overa.
A,
Serwer.
Ale nie mów nikomu, to tajemnica, dobra? Nie mów.
Dobra.
Liczę za słow, tak?
No mało osób o tym wie, ale no TabMC to jest drugi serwer Overa.
No. Dobra, czyli się widzimy, tak? Kotek, no Jezu, ale to cringe'owo.
Dobra. To jak zaraz, no zaraz
Dobra, no.
Przysięgam, że nikomu nie powiem.
ci właśnie wyślę, bo zaraz ci wyślę nick na Discordzie, jak coś to napiszesz do Overa, na to konto. Bo na tym koncie to jest nie zawsze aktywny, ale na te, na które ci wyślę, jest zawsze aktywny i zawsze ci odpiszę praktycznie.
Dobra. Czyli możesz się jakby już rozłączyć. Dobra?
Mhm.
Dobra.
No, cześć, cześć.
Siema.
Pa.
Ja pierdolę.
Nie no gościu, my to do piekła pójdziemy. Chodź na ten kanał do mnie.